Udostępnił w internecie mój numer, czego konsekwencją było kilka telefonów albo z numerów zastrzeżonych, albo z jakichś nieznanych numerów. Gdy odbierałem, oczywiście było milczane, bo to jakieś gnoje dzwoniły. Nie będę się bawił w namierzanie tych numerów, bo to dzwoniły gnojki, więc wykonałbym jeden telefon i numery byłyby namierzone co do metra, ale nie bawię się w takie rzeczy. Jeżeli myślałeś, kurwo, że ja pójdę na policję i że się wystraszę, że do mnie jakieś numery dzwonią, to się zdziwisz, ponieważ nie boję się gnojków, kurwa, którzy dzwonią najebani i nawet nie mają odwagi nic powiedzieć, w związku z czym nawet nie będę zmieniał tego telefonu, on se spokojnie może wisieć w internecie. Naprawdę nie boję się gnojków, kurwa, którzy nie mają odwagi nawet nic powiedzieć, albo nawet jakby mnie ktoś nawyzywał. Więc jeżeli liczyłeś, że się wystraszę i pójdę na policję, że ty mój numer udostępniłeś i że ja coś tam, to się kurwa zdziwisz, bo mam to w chuju. Ja mogę nawet mój adres udostępnić. Wiesz dlaczego? Ponieważ na takich kozaków czeka moja czarnoprochówka i jak zobaczę kogoś pod domem, od razu, bo czarnoprochówkę można mieć bez pozwolenia, od razu odstrzelę łeb. A kaliber, kurwa, 10 mm ołowiana kula powoduje, że odpada łeb, kurwa. A że bardzo dobrze strzelam, także zapraszam do mnie kozaczków. Tylko że prawda jest taka, frajerze zajebany, że żaden konkretny gangster nie będzie dzwonił do kogoś, kurwa. Ty się tak sfrajerzyłeś, ty się tak ośmieszyłeś, że sobie nie zdajesz, kurwa, sprawy. Znaczy, ty sobie zdajesz sprawę, bo każdy twój kolejny ruch cię pogrąża. Więc jeżeli myślałeś, że ja się wystraszę i pójdę na policję, to cię rozczaruję. Nie, ponieważ w chuju mam takich gnojków. Gnojki, dzwońcie, a jak jesteście kozaczki, przyjeżdżajcie i bardzo chętnie z każdym z was się postrzelam, kurwa, z czarnoprochówki. Także nawet nie zamierzam zmieniać numeru, ponieważ lubię bardzo. Bo jest tam i 44, które jest moją ulubioną cyfrą, i 720, i 72. Bardzo lubię, także numeru nawet nie będę zmieniał, niech se wisi w internecie. Tak samo nie będę namierzał tych numerów, bo to żaden problem co do metra namierzyć, gdzie się logował, tylko po to, żeby tych gnojków pozawijać. Też tego nie będę robił, ponieważ to są jakieś zwykłe obsrańce. Ale największym królem obsrańców i królem żenady